Cześć kochani, z tej strony Paula, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie, w którym będę recenzować dla Was Wieżę Koronną Kroniki Ryirii autorstwa pana Sullivana. Na początku chciałabym omówić taką kwestię, że jestem bardzo nowa i świeża w, w świecie właśnie ryirii. Riria to jest określenie elfickie na duet, który ze sobą działa cały czas, w takim, wiecie, w takim partnerstwie. I właśnie w tych książkach jest to określenie dwóch panów, jednego bardzo szybkiego, zwinnego, cichego, a drugiego potężnego, dobrze zbudowanego i bardzo dobrze władającego mieczem. I ogólnymi takimi książkami, które są, były zaplanowane od początku do końca i w ogóle zostały napisane w całości przed publikacją, czyli w ogóle całe, wszystkie tam e, wszystkie te tomy zostały e, bardzo dobrze przemyślane i tak dalej przez właśnie przez Sullivana. A Kroniki Ryirii to jest jakby dopełnienie tego wszystkiego. To jest taki prequel, w którym właśnie tych dwóch panów ze sobą się poznaje. I tutaj autor zaplanował sześć części. Już wiemy, że, że one praktycznie wyszły i to było zmotywowane tym, jak widzowie to będą, od-, widzowie, jak czytelnicy to będą odbierać, czy będą chcieli więcej, czy będą chcieli dalej rozwijać te opowieści. I tutaj już po prostu, no, niech się dzieje co chce, a właściwie, jak sam autor przyznaje, głównym prowodyrem do stworzenia tych prequeli była jego żona, która uwielbia właśnie postać jednego z tych panów. A więc Wieża Koronna jest to pierwsza część z tych wszystkich prequeli, które właśnie zostały wydane na potrzeby i na jakby no na od-, tak, jako taka odpowiedź właśnie na zapotrzebowanie czytelników. I tutaj poznajemy w, akurat w Wieży Koronnej, jak właśnie doszło do spotkania tych dwóch panów, jak to się stało, że oni stworzyli ten duet i jak to się stało, że właśnie, że od Elwickiego tak, tak się powiedzmy no, nazywali. Ogólnie tych części powstało nie tyle co właśnie co tych sześć zaplanowanych. Jedna wiem, że chyba wychodzi w tym roku, bodajże ostatnia, ale jeszcze pomiędzy tymi częściami powstały takie międzyczęści, więc, więc w ogóle jakby tego jest dużo, dużo widać, że tutaj cały rozbudowany świat został stworzony. I jeżeli chodzi o kolejność czytania, no to wiadomo, chronologicznie najpierw jest prequel, ale tutaj sam autor zaznacza, że on stworzył ten prequel dla tych ludzi, którzy już przeczytali, um, przeczytali te, to, te Ririę, nie wiem jak ona, jak te książki, zapomniałam jak one się nazywają, gdzieś, tu, gdzieś Wam wrzucę tutaj nazwę. A dlatego właśnie, że Sullivan powiedział, że kroniki będą takim e, fajnym miejscem do poszukiwania różnych rzeczy, do takich zaskoczeń w głowie, że wiecie, że trybiki zaczynają ze sobą wszystkie współpracować i odnosiły się do jakichś tam rzeczy w tych późniejszych książkach, w tych, w tych dziejach, które się właśnie wydarzyły później. Więc stwierdziłam, że rzeczywiście to byłby fajny taki e, sposób czytania, że przeczytać najpierw to, e, w jakiej były kolejności wydawniczo te książki. I dopiero jakby potem najpierw te późniejsze, a dopiero potem ten prequel sobie przeczytać, żeby, żeby sobie łączyć te kropeczki wszystkie. No ale właśnie, że nie mogłam nigdzie, w sensie znaleźć tak na szybko, żeby kupić i żeby mieć, żeby przeczytać, no to zabrałam się za te kroniki. Przejdźmy sobie zatem do fabuły Wieży Koronnej. Tak naprawdę zaczynamy od tego, jak właśnie jedna z naszych postaci, czyli Hadrian, który jest tym dryblaskiem, on jest podróżuje w pewne miejsce do pewnego profesora, który ma wiedzę i ma coś mu do przekazania po jego zmarłym ojcu. Ten Hadrian dostał informację od jakiegoś tajemniczego jegomościa, żeby się do tego profesora udać po te rzeczy i on w ogóle właśnie o tej śmierci ojca został tak poinformowany przez kogoś zupełnie obcego. I rozpoczynamy książkę z jego wędrówką. Jak on właśnie wsiada na, wyszukuje statek, barkę, jedzie do tego miasta, ma po drodze jakieś tam różne mu się dziwne rzeczy przytrafiają. Mamy też z drugiej strony jeszcze Gwen, która pracuje w domu uciech, że tak się wyrażę, u pewnego pana i ją zastajemy w momencie, kiedy jeden z klientów zabija jej koleżankę, w sensie no w trakcie usługi, tak powiedzmy. I ona postanawia, jakby stawia kreskę, że to jest dość, że ona tak nie chce żyć, ona w ogóle chce zebrać stamtąd wszystkie dziewczyny, ona ma też pewne pieniądze, które otrzymała od takiego mężczyzny, który ją spotkał po śmierci jej matki. Jej matka wróżyła z ręki, potrafiła zaglądać w oczy, była taki, miała taki dar. No i też właśnie Gwen ten dar po matce otrzymała. I te pieniądze ona trzymała sobie głęboko schowane i dostała też taką informację, że one mają jej się przydać dopiero wtedy, kiedy przyjdzie do niej pewien mężczyzna i będzie potrzebował pomocy. No ale ona jakby no, będąc w takiej ogólnej potrzebie, postanawia te dziewczyny stamtąd zabrać i po prostu za te pieniądze, co ma, jakoś przeżyć. Dlatego, że właśnie, że ta śmierć i to, że ten klient przyszedł znowu dalej i że to nie był w ogóle pierwszy taki wypadek w jego pracy, że zawsze się działa jakaś krzywda którejś z dziewczyn, więc no, chcąc uchronić swoje życie i innych, takie właśnie postanowienie podejmuje. I ogólnie losy tych naszych bohaterów się dzieją. Tutaj nie będę omawiała dobrych i złych stron książki, dlatego że one się jakoś tak poniekąd ze sobą łączą. Tak jakby minusem tej książki jest to, że ona się niemiłosiernie długo rozwija. Przez pierwsze sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt procent książki Naprawdę mamy wolno bardzo rozwijającą się akcję. My poznajemy Hadriana, poznajemy właśnie Gwen i to wszystko, jak ona wychodzi z tego burdelu, jak ona tam wszystko zaczyna, wiecie, załatwiać, brać w swoje ręce i tak dalej. To właśnie mamy tego Hadriana, który spotyka różnych ludzi na swojej drodze i to idzie tu, to tam, to tutaj jest takie zagadkowe, a to poszedł do jakiegoś tam szeryfa, coś tam, a to coś tam. I tak jakby cały czas, cały czas, cały czas. Nawet jak ten Hadrian w końcu do tego profesora dojeżdża, yy, dopływa, no to tam też akcja się rozwija długo, długo, długo. Więc na to, żeby, żebyście mieli takie wow, trzeba troszeczkę poczekać. I to nawet przez te, właśnie przez te sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent nie ma nawet um, takiego, w sensie nie miałam um, zaciekawienia takiego, takiego właśnie czegoś, że o kurczę, muszę wiedzieć coś dalej, chcę to dalej przeczytać. Żebym nie wiedziała, że to jest tak dobry cykl, to podejrzewam, że zajęłoby mi przeczytanie tego trochę dłużej. Ja po prostu czekałam, aż to wszystko zaskoczy. I ja wiedziałam, że tam na końcu dzieje się historia i że być może warto na nią czekać, warto to przeczytać dla tej historii na końcu. I ogólnie nie zawiodłam się, ale to jest ostatnie dwadzieścia procent książki, dwadzieścia pięć procent, może jakoś tak właśnie, dwadzieścia pięć do dwudziestu procent książki. Już dostajemy taką grubą akcję. I ta książka to było takie swoiste wprowadzenie do tego, do tej znajomości Hadriana właśnie z Royce'em. Czy był to idealny wstęp? Może nie, nie wiem, ciężko mi to określić, ale dlaczego mi jest to ciężko określić? Bo gdyby może nie to całe długie wprowadzenie i tak dalej i coś tam i cała ta, całe te docieranie się, całe to wszystko, to być może nie doceniłabym tej końcówki. Więc ciężko jest mi to powiedzieć, cięż, ciężko jakby jest mi się wgryźć w stronę tej książki, gdyby tego wszystkiego nie było. Ale po prostu chciałam Wam powiedzieć, jeżeli nie czytaliście kronik, bo podejrzewam, że większość z Was już te książki zna. Dostałam od Was bardzo fajny odzew, że lubicie bardzo, że nie możecie się doczekać, aż ja się z tym zapoznam, więc, więc tak. <laughs> Więc mówię to do tych osób, które nie czytały, że warto po to sięgnąć i warto przez to troszeczkę przebrnąć. Jeżeli chodzi o charakter tej książki, mamy, wiecie, mamy miecze, mamy rycerzy, mamy jakichś tam baronów i tak dalej, takie wszystkie rzeczy. Wydaje mi się, że to jest coś pokroju Wiedźmina. Może tak, w sensie chodzi mi o sam klimat. Wiedźmin, Cień Utraconego Świata, Tygiel Dusz, to są takie właśnie To jest właśnie ten klimat tej książki, z tym, że tutaj jedyną magię, jaką na razie mamy i otrzymujemy, to jest dar Gwen. I to właśnie, co tam ona potrafi wyczytać z rąk, z oczu i w ogóle jestem ciekawa bardzo, jak to się dalej rozwinie. Naprawdę, żeby nie ten challenge, mam ochotę się w ogóle zabrać za następną część tych kronik. To powinien być też, też dla Was, taka powinna być taka rekomendacja ode mnie. Jeszcze chciałam tylko tak na sam koniec powiedzieć, że tłumacz to współczuję, bo tam są niektóre takie słowa, takie jakieś, nawet miałam wrażenie, że nieprawdziwe, ale wiecie, no mało słów znam. <laughs> Um, chodzi mi o takie, wiecie, takie albo one były używane kiedyś na jakieś rzeczy, których się teraz nie używa i po prostu my nie znamy tych słów, albo naprawdę znalezione gdzieś, przetłumaczone w jakiś sposób, taki, wiecie, taką logiką jak w Harrym Potterze, no nie, że mamy z kilku słów złożone jedno słowo i po prostu tłumacz to tak, tak przekłada. No ale właśnie miałam takie, ojejku, tłumaczu, jak ja Ci współczuję, <laughs> że było no, dużo tego. Język ogólnie, jeżeli chodzi o konstrukcję zdań, był dosyć taki prosty, nie, nie był jakiś kwiecisty, nie był taki mm, bardzo opisowy. Miałam wrażenie, że był taki prosty chłopski, no nie tak, tak po, po prostu napisane jak, nie wiem do czego to teraz przyrównać. Ale wydaje mi się taki bardzo po prostu pospolity tryb pisania. Nie jest to żaden minus, po prostu chcę Wam nakreślić, jak to wszystko wygląda. I słuchajcie, no to, to chyba tyle. Dajcie znać, jak tam kroniki, czy się Wam spodobały, czy macie zamiar przeczytać, czy może właśnie są gdzieś tam na Waszym T B R-ze. I już nie będę tego przedłużać, no bo wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co chciałam. Zwłaszcza chciałabym, żeby ten film skupił się na tym, że jest to naprawdę coś wartego zasięgnięcia, że pomimo tego długiego rozwijania się, żeby się nie zrazić, bo końcówka jest super i jest to taka obietnica tego, co będzie dalej. Więc dzięki Wam bardzo za oglądanie, za to, że w ogóle e, uczestniczycie w tych moich recenzjach, w sensie, że komentujecie, że tam się odzywacie. E, I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!